Świecę talentem podobnie jak jebana lampa. Ona pyta co to, a ja trzymam w łapie blanta. Moja queen zdziwiona aż z wrażenia opadła i przez chwilę pomyślałem, może ujrzała diabła. Ale nie jakoś zdziwieniem to powalił ją mój talent. Zobaczyła we mnie coś, czego nikt nie widział nawet. Napisałem kilka wersów, myślałem, że są chujowe, ale ona uświadomiła, że git są ustawione. Zero pracy, wszystko talent, to nic martwić się nie muszę. Teksty same w łeb mi wchodzą, jak mam artystyczną duszę. Niczym nawet lepszy, bo pracować już nie muszę. Wizja artystyczna, więc przyszłość swą muzyką tworzę. Miałem kilkanaście minut na stworzenie hitu. Utworzyłem tam coś więcej, lecz zabrakło tylko bitu. Pobrałem aplikację i wszystko już umiałem. Mix, mastering, autotune, ja to wszystko w palcu posiadałem. Oczywiście wszystko, co mówiłem, to ma wyobraźnia, nikt nie ma talentu, to jest sama ciężka praca. Zrozumcie mój przekaz, nic nie bierze się z niczego, a jak myślisz, że się bierze, to masz wyjebane ego, bro.